Higieny w tym sezonie. To jest drugi najgorszy wynik w lidze, gorsza tylko pod tym względem jest Polonia Nysa, siedemnaście trafień i drużyna I drużyna z Legnicy, rezerwy Miedzi, też siedemnaście bramek w meczach wyjazdowych. Lechia, e, wręcz przeciwnie, Lechia lepiej czuje się w tym sezonie w meczach wyjazdowych. siedem zwycięstw Zielonogórzan z jedenastu w całym sezonie. No tu na dołku niestety wygrywają e, lechiści dość, dość sporadycznie, dość rzadko, ale tak jak już wspominałem, mówił o tym Andrzej Sawicki, że będą chcieli to zmienić. No i na koniec sezonu tutaj po prostu swoich kibiców, choć tych nielicznych, ale którzy jednak postanowili się wybrać dzisiaj na mecz z Fotohigieną, no i ci, którzy zagoszczą tutaj w sobotę w meczu z Polonią Nysa, wynagrodzić. Jędrzej Król prawą stroną, zagranie w pole karne, Ilan Rapoport strzela, broni fantastycznie golkiper gości, jeszcze poprawka, tym razem już skutecznie jeden do zera prowadzi Lechia Zielona Góra od ósmej minuty, pierwszy gol Ilana Rapoporta, Argentyńczyka sprowadzonego zimą do Zielonej Góry. Lechia obejmuje prowadzenie w ósmej minucie. No raz Michał Bodys tutaj wyratował swój zespół, ale przy poprawce już nie miał nic do powiedzenia, ale można się zastanawiać, co robili defensorzy Fotohigieny w tym momencie, bo no ewidentnie tutaj zabrakło doskoku, zabrakło jakiejś asekuracji w drużynie gości. Dużo czasu miałaby to wszystko zrobić Ilan Rapoport. Teraz dłuższe zagranie w kierunku Koniecznego, Konieczny i Wdowiak, Konieczny z lewej strony zagrywa w pole karne, ależ błąd tam defensora Fotohigieny. Gać domagali się rzutu karnego, sygnalizując zagranie ręką gospodarze. Jeszcze Aaron Atenstadt przejmuje piłkę, zagranie do, zagranie do Mycana, Mycan w polu karnym. Cały czas Przemysław Mycan przekłada się raz i drugi, Mycan, Ilan Rapoport! I dwa do zera, trzydziesta dziewiąta minuta spotkania, drugie trafienie Argentyńczyka w tym spotkaniu, ale tutaj zdecydowanie największą robotę, największy wkład w tego gola miał Przemysław Mycan. Dobre też zagranie wcześniej z głębi pola Arona Atenstadta właśnie do Przemka Mycana. No i Mycan z prawej strony przełożył się raz, przełożył się drugi i w końcu znalazł tuż przed bramką ustawionego Ilana Rapoporta. No to była bułka z masłem dla Argentyńczyka, który znowu, mam wrażenie, że pozostawiony bez opieki, że znowu gdzieś niepilnowany. Ruszają goście, ale to wyjście z kontrą udane jest udane, bo wydawało się, że skasuje tę akcję. Martins teraz błąd Budzińskiego, Olikiewicz przed szansą, Olikiewicz, Olikiewicz, Olikiewicz! I dwa do jednego! sześćdziesiąta szósta minuta, dobre wyjście z kontrą Fotohigieny Gać. Mówiłem o tym, że drużyna e, Fotohigieny, drużyna Marcina Koszernego broniąca się przed spadkiem, ostatnio regularnie trafia, przynajmniej zawsze to jedno trafienie drużyny Fotohigieny i dzisiaj to się potwierdza.